Patrzył, wyrżnął mnie w pysk, wykręcił mi rękę, zabrał mi tą, tą, obwiązał mi tą szmatą. Mówi, ty sukinsyn, musisz żyć, nie wolno tego robić. Jesteś katolikiem czy nie? Tak, ale ja mówię, ja i tak dostaję w czapę. To trudno, to dostaniesz czapę, ale nie rób tego. Wiesz? I, a, a w nocy oni zrobili z dwunastego na trzynastego maja zrobili obławę na P S L. I w nocy, całą noc,
To jeszcze był inny P S L niż ten, który wy znacie później.
całą noc ściągali tych aktywistów i do jednej celi, ponieważ ja już byłem w celi ogólnej, więc w tej celi było tak, że nie było nawet gdzie, nie było, myśmy wszyscy siedzieli tylko, prawda? I na ten dzień na mnie przypadło, bo tam był dyżur, że wynosiliśmy kibelek. A ponieważ to na mnie przypadało na drugi dzień wynosić kibelek, więc taki kibel siuśków i kup, który miał tam ze trzydzieści czterdzieści litrów, ja to brałem i targałem. Jak oni szli tam się załatwiać, to do takiej kloaki tam wylewałem, to jeszcze popłukałem. I potem jakoś tak było, że ja, ja się muszę załatwić, więc postawiłem przed taką zaporą przeciwko granatom, postawiłem ten kibel pusty i poleciałem do ustępu i tam załatwiłem się. Potem ja wracam, a patrzę, nikogo nie ma, ten strażnik wszystkich dalej, słyszę, dalej. A ja wracam po ten kibelek, a we mnie coś uciekaj. A my wiedzieliśmy, że w jednym miejscu kot wlazł i go rozerwało, a oni już nie zaminowali, tylko, tylko zaciągnęli drutami. Więc ja myślę sobie, postawiłem ten kibel, ja słyszę, jak on tam ich zapędza do celi, ponieważ ich było dużo dalej. Więc ja gdzie? Albo wskoczyć na ustęp i przeskoczyć, ale nie, nie mam siły i nie przeskoczę zasieków. Zresztą jak przeskoczę, to nogę złamię, bo by się, by się było nie było, najwyżej mnie rozerwie, koniec, i tak muszę umrzeć. I w te zasieki tam, gdzie tego kota rozerwało, wiesz. Zawisłem w tym wszystkim. To mnie twarz pokaleczyłem, bo rozrywałem rękami zasieki. To są druciane zasieki takie.
Całe ubranie podarte, wszystko. Wreszcie prze, przerwałem się przez te zasieki, podrapane, pokancerowane, a przede mną jest płot chyba ze trzy metry, ale drewniany, więc były takie dwie sztany. Jak ja na ten płot wskoczyłem, jak ja go przeskoczyłem, to ja do dzisiejszego dnia nie wiem, bo byłem strasznie osłabiony. No i godzina siódma rano to jest. Ludzie wstają, prawda? A ja zakrwawiony, brudny, nie umyty, bo nam się nie myliśmy. Zarośnięty, wiesz, obrzydliwie wyglądający, każdy, kto spojrzał, to co za maszkara, wiesz, pokrwawiony, pijany czy co. I ode mnie uciekali, a ja do przyjaciół tam poleciałem, otwierają mi drzwi. Zbychu, nie, na miłość boską, nie, nie, nie możemy cię przyjąć. Ja mówię, no, słuchaj, ja nie możemy, słuchaj, mamy dzieciątko. Dobra, no więc wyszedłem. Po, poszedłem tam takimi przechodniakami do drugich znajomych też, mieli ładny ogród, domy. Nie, absolutnie nie. Co mam zrobić? Co przypomniałem, że tutaj były takie rowy melioracyjne, więc ja tam poleciałem tymi rowami melioracyjnymi, a to był maj, już piękne zboże rosło, prawie takie. Ja tymi rowami melioracyjnymi wydostałem się za miasto, potem miasto obiegłem całe aż tam na, na wschód i tam miałem kolegę, który miał willę. Notabene pochodzenia niemieckiego, nazywał się Stasio Schiller. I, ale on był strasznie cięty na komunistów, <laughs> już nienawidził. I bo zamordowali mu ojca i on tylko z matką tam był. Wiesz. Ja tam przyjechałem, przyleciałem, a w, w tym w więzieniu sobie zapuściłem wąsy, prawda, bródka już rosła, to no, tam u niego zatrzymałem się, nawiązałem potem kontakt z przyjaciółmi, mówię, słuchaj, całe miasto oblężone, szukają, zatrzymują wszystkich wysokich blondynów. Potem drugi raz przychodzi tam drugi kolega, mówi, słuchaj, Halszka aresztowała, to była moja sympatia taka. Zresztą nasza łączniczka, która, y, y, z którą też organizowałem, ona organizowała drużynę żeńską w, w tym Grójcu też. Także y, taka przyjaźń była. Halszka aresztowali. Trzymają to, ja mówię, to ja idę. Do... Nie wygłupiaj się. Nic jej nie zrobią przecież. Ja mówię, tak, ale ona ma mój pistolet. No to... Nic się nie ma, ona dobrze to zameldowała. Ja mówię, nie, ja muszę iść koniecznie, no, dziewczyna nie będzie cię... Nie wygłupiaj się, bo, bo ci dam tu w mordę i, i, i cię o, o, obezwładnimy i koniec. No, ale że byłem bardzo słaby, wiesz, nawet jak mi dali jeść, to nie mogłem tego jeść. No więc w końcu dokumenty. Zrobili mi dokumenty, nazywam się Stanisław Pudłowski.
Yy, tam moją legity- z legitymacji zdjęcie, wszystko elegancko, szybko zrobili, przynieśli mi broń. Przynieśli mi broń, ale to był nagan, ja nie lubiłem naganów. Yy, ale tam tylko dziesięć sztuk amunicji do tego, ale to było przyniosłem. I wobec tego przeczekamy, czekamy. Halszkę puścili, mówię, to w porządku. No to wobec tego, tak, ale ja nie mogę iść, bo wszystkich blondynów zatrzymują. Wreszcie gdzieś koło piętnastego maja, piętnastego, między piętnastym a dwudziestym, przyszła straszna burza nad Grójcem. Kule. I ja mówię, no dobrze, ale ja nie mogę iść tak yy, jako blondy. Dobra, to ci ufarbujemy włosy, ta mama mówi. Ja tu mam hennę, to ufarbujemy. Yy, zrobimy cię brunetem, to jakoś to przyjdzie. No więc dobra. Ona tam rozrobiła tą papkę, nie, jak to się rozrabia. Ja mówię, ale może pani mi najpierw wąsy zobaczymy, dobrze? Jak będę wyglądał z ciemnymi wąsami. No więc tam mi wzięła, to ty tam coś nasmarowała, to tam, to potem wzięła, wymyła, patrzy, fioletowe. Ja mówię, to przecież dobrze, że włosów na głowie nie zrobiłem. To jest dawaj maszynkę, zgoliłem te włosy fioletowe. No i jak ta, jak ta burza była, było tak się potem umówiłem, że na drugi dzień ja tam pojadę do dziadka, który był leśnikiem w Lesznowoli, tak, że ja tam pojadę do tego dziadka i ten dziadek mnie tam przechowa, troszkę mnie odżywi, bo byłem słaby. No a Józio tam przyjedzie i ci tam w tym, a w tym miejscu przywiezie ci rower. No więc ja tą broń wziąłem to wszystko i w ten deszcz wyszedłem. Ale żeby nie iść, to szedłem tylko torami, wiesz, żeby nie ulicami, nie te. I tymi torami doszedłem, w nocy ledwo doszedłem. Te pięć kilometrów szedłem ze trzy godziny. I tam doszedłem już tak koło północy, idę do tego dziadka, bo ja kiedyś u niego byłem z Halszką tam. Ja pukam do niego, a on mówi, ja się boję. Ja, się, ja ciebie nie przyjmę. Ciebie ścigają, ja wiem o tym, jest, jest, są obławy, ja naprawdę się boję. Co ja mam zrobić? Noc jest, głodny jestem, nawet mi jeść nie dali. Broń mam. Z Józikiem jestem umówiony na rozstajach dróg, tam, tym moim przybocznym z tej mojej drużyny. No więc idę na te rozstaje, ale wiecie, głodny jestem jak nie wiem, już te, taki kawał przeszedłem. Więc nie ma co. Pierwsza lepsza gospodarstwo, wchodzę tam, walę, prawda, otworzyć. Ale pani nie otwieramy, co, co jest? Ja mówię, otworzyć natychmiast. Potrzebuję wejść. Ja nie otwieram.
To wam spalę gospodarstwo i z wszystkich wystrzelam. Otwierasz czy nie? E, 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 już, już otwiera mi, prawda, drży cały. Wyprowadź mnie do szpiżarni. E, no panie, proszę, proszę, bierze mnie tam, tu wszyscy drżą. Tam. Ja idę do szpiżarni, wisi szynka, wiszą tam sery, dawaj worek jakiś. To wszystko biorę. Wychodzę i mówię, pamiętaj, zastrzelę was wszystkich i spalę gospodarstwo, jak puścicie parę. I z bronią, tak, wiesz, te, te, tym naganem. No i panie, na miłość boską, my jesteśmy też katoliki, my jesteśmy też za wami, my J S B M W K i to. No więc milcz, mówię, wobec tego ja wyszedłem na pole, nażarłem się ledwo w ogóle, tam mleka nabrałem różnych rzeczy. I gdzie tu przespać? Boję się gdzieś iść, a boję się na ziemi być, no więc poszedłem na te rozstaje dróg. To był lasek. Wszedłem na drzewo. To było sosnowe, takie rozgałęzione i tam w tych konarach wziąłem pasek, przypasałem się do konarów i tam przekimałem. Zmarznięty rano, jak nie wiem, ale siedzę na tym drzewie. Dziś tak już był ranek. Józiek, znowu ja odgwizduję, to podlatuje, druhu, ja się cieszę, no i przylatuje, rower mi elegancki przywiózł, broń mi daje porządną, kilkadziesiąt sztuk amunicji. Że na razie, tylko że przywiózł też broń, którą nie bardzo lubiłem, bo przywiózł parabellum, bo ja lubię Waltera. Ale do tego parabellum tam dwa, dwa magazynki amunicji, że trochę przyniósł mi pieniądze, przyniósł mi dokumenty już lepiej zrobione. I potem ja mówię, no to Józiku, nie wiem kiedy się zobaczymy. A on wyciąga z kieszeni zwitek sześćdziesiąt złotych, to wtedy nie było wiele pieniędzy uzbieranych. Niech druh to weźmie. Wiesz, <laughs> łzy mi się zakręciły w oczach. Ja mówię, Jóźku, zatrzymaj, ja przecież widzisz, przyniosłem cię, ale niech druh to weźmie. Więc wziąłem, uściskałem go i już go w życiu nie zobaczyłem. Wsiadłem na rower z postanowieniem, że ktokolwiek mnie zatrzyma, każdego zastrzelę. Kto by to nie był. Byłem, wiesz, zdeterminowany i ja wiedziałem, że ja jestem trupem. Prawda? Tylko że żyję za frajer. I pamiętam, że jechałem tak drogami nieznanymi, bo znałem ten cały teren Grójeckiego, bo to był znany. Miałem mapę zresztą, wszystko. I w pewnej wiosce wyskakuje na mnie pies.
Bum! Zabiłem psa, wiesz. I patrzę, kto wyskoczy, to będę strzelał do następnego. Nie wiedziałem, czy to ktoś na mnie napuścił psa, czy coś, ale że nikt nie było, to więc dalej na rower i wchodzę do następnej wsi, wiesz. Już jest wieczór, zajeżdżam do następnej wsi, zmęczony, strasznie głodny. Przed jednym z gospodarstw stoi taki sobie chłopek, ćmi takiego skrętasa. Ja tam do niego podchodzę, mówię, proszę pana, czy mógłbym się gdzieś przespać? To patrzę, można. No gdzie? A tu. Patrzy tak na mnie jeszcze, patrzy. Będzie ta spać w stodole? Będę, mówię. No to dobra. A pali ta papierosy? Nie, no bo byś tam i ogień zapuścili. No dobra, to może być w stodole. Tu jest sąsiek siana, a tu jest sąsiek zyta. Także na sianie. No i więc ja się tam wdrapałem na to siano. Przyniósł, się głodny jestem, ale idę spać. Już zmęczony strasznie. Tam się w tym sianie ma kotki twarzy. W pewnej chwili słyszę, drzwi się otwierają, no więc ja zawsze, wiesz, patrzę, wychodzę. On idzie. Taki tobuł niesie, tutaj niesie koszyczek. Gdzie jesteś ta? A mówię, tutaj jestem. Zejdź tam, no. Więc ja schodzę. Mówię, tu stara dała pierzynę, a tu macie żarcie. Przyniosła kiełbasy, chleba, masło, kosełka masła, wiesz, dzbanuszek mleka, tak, no ja się do tego wziąłem, spałaszowałem to. Ja się wciągnąłem tą pierzynę na górę i się okusiłem. Nie wiem, kiedy zasnąłem, wiesz, z bronią, zapasem oczywiście tak zapasem. Rano się budzę, wychodzę, a on siedzi na tam przy śpi, śmi, śmika. No więc ja wychodzę, rozbieram się cały pod pompę, idę myję się. On nic nie mówi. Więc ja się tam myję, pucuję, do noga się prawie rozebrałem, wreszcie się wymyłem, wiesz, ten brudny. No i, i tak już się potem poszedłem, ubrałem, a, i biorę rower i chcę już tam wyjeżdżać, podziękować mu. Stara prosi na śniadanie. No, fajnie, że się tam wchodzę, jajecznicy nasmażone, taki świeży chleb, to wszyscy siedzą wokoło i ze mną jedli elegancko, tak wszystko. A potem gospodarz mówi, a nie chce ta wejść do alkierza?
A mówię, chcę. Bo trzeba broń wyczyścić. <laughs> Ja tam wchodzę, a tam stoi oliwa, pakuły, szmaty na stole.
Wszystko przygotowane.
Wiesz, ładnie za, łóżka zasłane, święte obrazy nad łóżkami, wiesz, pierzyny takie. No i rzeczywiście zamknął drzwi, ja tam sobie broń wyczyściłem, zarepetowałem wszystko. Ja tam wychodzę i mówię, no chciałbym podziękować i zapłacić. Nie trzeba. Nie trzeba. No mówię, to jak ja mam jechać? Wyszedł za mną, mówi, nie jedź ta tutaj, jedź ta duchtem leśnym. Potem tam spotkacie takie szopy są, za tymi szopami dalej duchtem. Bo pyta się, dokąd chcecie jechać. Ja mówię, chcę do Skolimowa jechać. Dobrze. No i, i mówi, a dojedzie ta jakoś tam? Mówię, dojadę, a jak nie, to śpi ta w stogach. Nie chodź ta do ludzi. Ja mówię, dobra. I tak wiesz, to podziękowałem, uściskałem go. No to z Bogiem jedź tam. Tak, taką miałem przygodę.